Ja niebieskim kradnę, ty.
Ja na razie odzyskuję prezenty, które mam.
Ja mam zero H P, z pięć prezentów ukradłem. Ty, wieża mnie rozwaliła, by the way.
You need a new vehicle? Let me find you a new one.
<laughs>
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie we Wocie. Ja jestem Hogaty, a ze mną jest Bartek.
Witam wszystkich serdecznie!
Jaki, kurczę, jaka miła zmiana. Nagle Bartek pozytywnie i z zimową atmosferą taką świąteczną, z werwą wręcz powiedział.
Bo lubię takie.
A jestem Hogatowski, nie Hogaty przecież na tym kanale, a ty jesteś Bartkowski, bratku.
Przez Y, jak coś.
Także zagramy ten zimowy najazd, to jest jakiś nowy tryb chyba we Wocie. I on jest dostępny, rozdział pierwszy przynajmniej, według tego co jest napisane, od trzynastego grudnia dziewiątej do siedemnastego grudnia dziewiątej.
Tak jest. Tak jest.
Więc od dzisiaj on jest, tak?
Tak? Prawdopodobnie tak.
No dobra, to nie wiem, o co tutaj chodzi. Używaj monet podarunkowych, aby wykonywać ruchy i odbierać nagrody w ogóle, ty. Bo to jest jak plansza taka, yy, jak planszówka.
I to masz czy po tym?
W sumie fajnie, bo premium za darmo znowu będzie.
No.
Ej, bo mi się już skończyło premium.
Ja już cztery dni dostałem wczoraj chyba za to.
Dobra, trzeba, trzeba zagrać. Szturmowiec dawaj.
Dobra, szturmowiec jest.
Szturmowiec i na trzy cztery. trzy.
Tak, czy mam startować? Moment, gdzie tu jest start?
No, bitwa na górze.
A, normalnie tak, okej.
Dobra, trzy, cztery.
Ry.
No próbujemy, widzowie, próbujemy.
Poszło.
Ogólnie to powiem tak, jako że gramy w tym miesiącu z wota, jeżeli ktoś by chciał faktycznie dołączyć do tego klanu, bo parę osób ostatnio się pytało o dołączenie, to zapraszam. Ten klan nie jest aktywny, ale jeżeli będzie tutaj, będą filmy na kanale z wota się jakoś tam oglądały nawet, na pewno w grudniu będę jeszcze grał, to możecie dołączyć, jeżeli chcecie choćby mieć nazwę, nie?
O, startowałem.
Let's have some fun together.
Jestem w bitwie.
U, ja też jestem, ale chyba nie jesteśmy razem. Chociaż nie, jesteś drużyna żółta.
Poczekaj, jestem w drużynie żółtej.
Dobra, to ja w czerwonej. O co chodzi, ty?
Making a list and checking it twice.
Dobra, teraz mogę powiedzieć, o co chodzi.
Get those presents.
Zbieramy prezenty. I dostarczamy je do bazy. To jest takie tryb G T A. Kiedyś tam garniałeś paczki i musiałeś do własnej bazy samolotami dostarczać.
To jest... Ty, ale jakąś bez bezetę mam, chłopie.
Ja też mam taką bezetkę, no.
Jak ja bezetą normalnie mogę jeździć teraz. Patrzcie tutaj, jaka bezeta. Jak do...
A ty jesteś czerwony, tak?
Jak, tak, jak miniaturki do tego robić w ogóle, to ja nie wiem.
Ale nie jestem, nie mam, jestem, mam fioletową i niebieską drużynę, więc chyba nie jesteśmy w tym samym trybie.
Jezu, jak to... No jesteś w żółtej przecież. Widzę cię.
No tak. A ja cię właśnie nie widzę, co najlepsze.
No. <laughs> Bo ja mam inną nazwę zapewne, a nie mam Hogaty u ciebie.
A, Boże, no tak, zapomniałem, że ty masz przecież jeszcze zmienione nazwy, dobra. Jestem debilem.
<laughs> To prawda.
Aha.
Co?
Ale w ogóle fajna muzyczka jest. Tu, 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 tu.
I pyk w Bartka.
O, ty do mnie strzelasz, ty wardusiu jeden, ty.
A co mam robić?
Zbierasz preze-, zbierasz prezenty.
<laughs> Siema.
A, z dwóch stron mnie ja, halo, drużyna, mam prezent do
Jazda z Bartkiem. Nie, no ja strzelam po prostu. Jakie zbierać prezenty, ty?
No, zbierasz prezenty, żeby dostarczyć do bazy, bo inaczej nie, nie wygrasz. Wygrywa drużyna.
A nie mogę po prostu cię rozstrzelać?
To jest niehumanitarne.
No zostaw mnie! No.
Palisz się.
Prezent mi rozwaliłeś, gnojku. Dumny z siebie jesteś? Rozwaliłeś komuś święta.
Co to, co to za busty robią jakieś te rzeczy?
Masz.
A ja myślałem, że cię rozwalił w końcu chłop.
Masz strzała. A jeszcze, jeszcze żyję, jeszcze przetrwałem, patrz. O ty gnojku.
<laughs> Prezent, zabierz mu prezent, dobra.
<laughs> Ej, fajny trybik, podoba mi się.
O kurczę, gdzie my się bijemy? Ej, też no, śmieszne. Gdzie my się bijemy, tam trzeci korzysta, niestety.
To jest jak Karl. To jest jak taki Karl jakiś był właśnie w wocie. Taki fajny.
Otrzymane uszkodzenie. O co chodzi? Co ja zrobiłem w ogóle? Ja nie wiem, jakieś kolce mam na sobie teraz.
A to może jak zależy jakąś, jakieś obrażenia, to dostajesz jakiegoś boosta na przykład, do, jak się nie możesz dotykać czy coś.
No nie wiem, ale rozwalam sobie przeciwników na ten moment. Czekaj, gdzie ja mam to dostarczyć jeszcze raz?
Do, do bazy swojej.
Do swojej bazy, okej. No spróbuję dostarczyć choćby jeden prezent. Ej, fajny, fajnie ten tryb wygląda, powiem wam.
No taki kolor.
Całkiem, całkiem, całkiem ciekawie, szczególnie, że praktycznie jedziemy faktycznie jedziemy faktycznie tymi takimi czołgami, których możemy nie mieć, nie?
Coś nowego w końcu. Tak.
Ja tam bardzo chętnie bym sobie prawdziwą bezetą pojeździł. Ja dzisiaj dobry mecz miałem, z widzem grałem, powiem wam. Naprawdę dobry mecz.
<laughs> Tak, a potem tłumaczył, e, Bartek, błagam, pograj ze mną, błagam.
cztery tysiące, cztery tysiące obrażeń M sto trójką i trzy tysiące zablokowanych ponad.
<laughs> Wow.
Byłem bardzo zadowolony, bo wiesz, to jest tak, że ja, ja wiem mniej więcej, co mogę tym czołgiem zrobić, pograć, no tylko, że ja nie wiem, gdzie się ustawić na mapie, a tu się dobrze ustawiłem, przeciwnicy się dobrze ustawili, moja linia
Dobra, idę ci...
A new wave of presents for the
przegrywała, więc fajnie było.
Idę ci prezent ukraść.
taking.
Zostaw, Bartek, ten prezent, ty.
Nie, będę, jestem Grinchem.
Mam supermoce.
Świąt nie będzie.
A, bo prezenty się respią na środku. A mogę odbijać strzały?
A, w ogóle ty, ja, zobacz, że na samym dole masz jakby takie specjalne moce. Możesz się leczyć chyba jakimś gwiazd, jakimś gwiazd.
No tak, no Bartek, ja o nich <laughs> mówiłem wcześniej.
Widzisz, ja cię słuchałem.
Pytałem dosłownie, o, o co z tym chodzi.
Dobra, ukradnę ci prezenty. Mogę w ogóle ukraść pre- prezent? Ej, mogę ukraść wam prezenty, pozdro.
Defend our base.
Opłaca się strze... Ty gnoju!
Ukradłem wam trzy prezenty. Teraz uciekam.
Zostaw prezent!
Nie, nie będziecie mieli prezentów.
Dobra, rozwalamy cię, gościu, już.
O ty gnoju.
Ale ci w dupę teraz strzelam.
Masz tam, oddaję ci. A! Timek, ratujcie, mam prezenty!
Dobra, zamrażam cię. Ale ja siebie zamrażam, a nie ciebie, mam wrażenie. O, <laughs> ale cię rozwaliłem, chłopie.
Kurde! Ale rozwaliłem wam trzy prezenty. W ogóle wy prowadzicie, ty.
No ale ja już je zabieram.
W ogóle prowadzicie i drużynie. A nie, my prowadzimy, dobra. Chyba dzięki mnie właśnie.
No chyba tak. Ty, dobra, to ja do ciebie do bazy wjeżdżam w takim razie.
Ej, zostaw te prezenty, to są moje prezenty.
Czemu chłop jest wierta... Nie, to nie jest wiertarka, to jest działko jakieś. Czemu chłop jest działkiem?
Wiertara siema.
Czemu chłop jest działkiem w ogóle?
<laughs>
O co chodzi w tym trybie tak do końca?
Pewnie jakiś inny czołg wybrał. Może jakiś inny czołg właśnie wybrał, skoro...
On ma wieżę po prostu zostawioną, to jest jakaś moc.
Możliwe, że tak.
Dobra, teraz my wygrywamy. Ej, u nas gość jest na awku, to co się dziwisz, że nie, nie ten...
No i prawidłowo.
Nie mamy szans.
A w ogóle taki remis można powiedzieć, że między nami jest.
Ty, tylko wiesz, my tutaj remisujemy, a w tym momencie niebiescy zgarniają wszystkie prezenty ze środka. No nieźle.
Ale grunt, żebyś się przegrał. O kurde, wywaliłem się!
To powiem tak, jednak, jednak te szybkie czołgi mogą być fajniejsze niż te nasze bezety.
Cześć, Hogaty! Ale dostałeś strzała, gościu. Na pół H P.
New presents.
To chyba nie ja, by the way.
They will make this
Aha.
Jak coś.
emptiness disappear.
No to któryś... Dobra, koniec ci prezent.
Ej, czemu yy, czołg zniknął?
Jak zniknął?
Normalnie, wasz ziutek zniknął.
Może ma moc niewidzialną.
No chyba na to wychodzi, że ma.
Dobra, masz tam strzała, gościu. Wiem, że teraz jesteś z tą specjalną mocą.
No dobra, i co ja ci tą mocą robię? Tak naprawdę.
Nie jest. A nie przebito pancerza? Co jest? Dobra, ja się leczę. Mogę w ogóle? Nie mogę się leczyć.
<laughs>
Próbowałem się uleczyć, nie mogłem.
No nieźle, dziadu.
Ej, w ogóle niebiescy prowadzą. <laughs> W ogóle niebiescy.
No, my powinniśmy, Bartek, sojusz zrobić na niebieskich tak naprawdę w tym momencie.
Nie, ja wolę cię niszczyć. Jest fajnie, fajniejsza zabawa dla mnie.
No ale to ty dostajesz na razie. Ty mnie zero razy zniszczyłeś.
Grunt, że ty jesteś ostatni. Grunt, że ty jesteś ostatni. To mi pas...
Jak jestem ostatni?
No, jesteście, no, jesteście ostatni, jeżeli chodzi o te punkty na samej górze.
No ale co te punkty ci robią? No nic.
To są chyba wystarczenie.
Nas jest jednego mniej, Bartek.
A co mnie to interesuje? To już nie, nie moja sprawa. To wasza.
Dobra, porozwalam trochę tych niebieskich ciulów na środku.
A, widzę cię, Walduś. I cyk, dostałeś strzała, uszkodzenie krytyczne.
No to nie ja.
Przecież Waldis, widzę cię, gnojku. Tylko ty jesteś ty.
Jaki Waldis, no! No jestem Hogaty, ty nawet nie wiesz, jaką ja mam nazwę, typie.
No Waldis.
No nigdy w życiu jakiś Waldis. Co ty gadasz w ogóle, typie?
No, no tak, tak, dobra, strzelam do ciebie. Co prezenty kradniesz? To ci pozwolił. No to
Zostaw jakiegoś Waldisa, typie. Chłopco się przyzwyczaił do jakiegoś Waldisa i, i go siepie.
nigdy nie lubiłem Waldusia. Masz tam strzała.
Waldisa teraz. Bartek, ty sam Waldisa tam, wiesz, siepiesz sobie.
No i kradnę mu prezenty.
Pod bazą. No nieźle, Bartek, no nieźle tam.
<laughs>
Dumny ty z siebie jesteś teraz.
Zostaw mnie, Waldis.
Ja nie jestem Waldis.
On nie jest Waldis, on nie jest nim. <laughs> No co tak się gapisz? Widzę ciebie.
Ty, ja nie mogę nic zrobić, ty. Jak ja mam to naprawić?
Dobra, jedyneczka. Jedyneczką się uzdrawiasz chyba.
Ej, walą cię, Bartek!
No serio? I co z tego?
No, od boku.
That didn't go so well, but don't
Ale cię zniszczyłem, to mi wystarczy.
No, ale to nic mi nie dało.
worry, I have another one for you. Uh, somewhere.
Nic tobie nie dało, przepraszam.
Mam fraga, to mi to się liczy.
A ja mam prezenty dla mojej drużyny.
To <clears throat> właśnie ile kraść.
No nieźle, złodzieju.
A przy okazji rozwalę awka, pozdro. A.
Dobrze, Bartek, przywiozłeś nam prezent, bardzo dobrze. Będziecie ostatni dzięki temu, tak.
Jakiś w ogóle miałem prezent? Bo jakiś prezent w ogóle <laughs> nie widziałem.
Dzięki, Bartek. Super, Bartek chce działać na naszą niekorzyść, po czym przywozi nam prezent. Ty.
Nie zauważyłem nawet.
Bartek, chodź, pojedziemy wspólnie na niebieskich teraz.
Dobra.
Ukradniemy im prezenty.
Okej. Raz mogę się z tobą sojuszować.
No, bo oni, patrz ile mają do przodu, przez to, że my się głównie z sobą strzelamy cały czas.
Czy się ze mną strzelasz?
A new wave of presents for the taking.
Mhm, tak, ja.
Ja jestem niewinny.
Tylko. Tak, tak, tak. Tak sobie wmawiaj.
Tylko teraz niebiescy. A to niebiescy nam kradną tyle prezentów, dlatego ostatni jesteśmy.
No tak, właśnie o tym mówię, że dlatego my musimy do niebieskich pojechać, Bartek.
A big storm is coming.
Macie teraz bronić nasze prezenty.
Let's stay clear of this area.
Bo to jakiś gnojek nam chce kraść.
To trzeba, wiesz, ukraść. Ej, burza śnieżna nadchodzi.
Let's grab those presents and get out of here.
No nie trafiłem przez ciebie. Dumny z siebie ty jesteś?
Dobra. Ty co on mi aż tyle zadał obrażeń nagle? Chłop mi w plecy bije.
A ja mu dupę nie przebiłem.
Dobra.
Team Blue is winning. Let's steal from them.
Dobra, biorę prezenty. I ja jadę na naszej bazy. Dawajcie drużyna.
Dobra, ja próbuję też. Ja niebieskim kradnę, ty.
Ja na razie odzyskuję prezenty, które mam.
Ja mam zero H P, z pięć prezentów ukradłem. Ty, wieża mnie rozwaliła, by the way.
You need a new vehicle? Let me find you a new one.
<laughs>
Ty, ale czemu ty nam kradniesz, a nie niebieskim, gnojku?
Nie, nie, ja odzyskałem prezent, który niebieski nam ukradli.
Dobra, a może chodź do niebieskich i im ukradnij?
To jakaś torpeda jest. Znaczy trąba powietrzna, no, no, no.
Nie wiem, jakieś trąby powietrzne teraz są. Torpeda, no nie mogę. Sam jesteś kapitan torpeda.
Jestem to kapitan dupa.
Przez ły.
Aha! <laughs> O ty gnojku mały.
Dobra. Jedziemy do niebieskich. Trzeba, Bartek, zawiązać sojusz antyniebieskich.
A niebiescy jadą do nas. A niebiescy do nas jadą, widzę.
No do nas też, ale ja wam pomogę, no. Mówię, przed chwilą na respie u nich byłem i...
Dobra.
I dawałem radę tam.
Właśnie sam jadę. Dobra, a znaczy w ogóle to gniazdo wieżę zniszczyć?
Czemu on znika? Tak.
A, to wieża się zniszczy. Dobra, na, na hita pada.
Ty, jesteś zamrożony? Ale że czym?
Torpedą.
No właśnie, nie, chyba mnie trąba powietrzna właśnie siekła.
<laughs>
Dobra, Bartek.
To ja...
Niebieskich trzeba siepać. To jest jedyna drużyna, która faktycznie gra razem i robi robotę.
Właśnie...
Second place. I congratulate you on this result.
Koniec, przegraliśmy. Nie gratuluję mózgu.
Nie wiem, ja tam drugie miejsce, Bartek.
Gratuluję mózgu. Już się przegraliśmy.
<laughs> No wy przegraliście. <laughs> Nie ja.
Eee, ale trybik powiem, że fajny, ciekawy tryb.
No fajnie, gdybyśmy mogli zagrać razem, byłoby fajniej, mam wrażenie.
No trzeba, trzeba polować na to.
Byłoby miło, ty. No i teraz co? Mogę odpalić sobie, zebrać premkę na jeden dzień, no i gituwa. No to dobra.
A mam jakieś dwadzieścia, dwieście dwadzieścia osiem czegoś tam i czterdzieści cztery Jakby tych guzików.
Czegoś tam.
Guzików jakby.
A, bo obrona ma te działa, jakieś takie rzeczy. No dobra, dobra. Bartek, to dawaj kolejny mecz.
No.
Teraz przewoźnikami na trzy cztery.
Dobra.
trzy cztery.
Ry. Poszło.
A mi się wydaje, że powinniśmy zagrać dwiema innymi klasami, to może byłaby szansa, żeśmy razem byli w drużynie. Bo ja nie wiem jakie...
No to trzeba spróbować.
Trzeba zobaczyć, jakie są składy tak naprawdę.
Dobra, nie, nie ładuję. Nie ładuję.
Ja już jestem w meczu. I widzę, jesteś w żółtej znowu, a jestem znowu we fioletowej.
Welcome to Winter Raid.
Czy tam czerwonej.
Aha, czyli bez kitu może trzeba inne ty, te typy pojazdów wziąć.
Są dwa lekkie, jeden e, obrony i dwa ataku w drużynie.
See all those valuable presents?
Ty, ten czołg w ogóle może być niewidzialny przez ileś tam sekund, jak widzę.
Let's get them home.
No, czołg stróż w ogóle jakiś jest tam, no. Takimś A M X-em jedziemy, jak rozumiem.
Ruś?
Trzeba się dowiedzieć też, co te umiejętności robią. Dokładnie.
No, dają ci super moc na ileś tam sekund. Ojejku, skoczyłem.
O kurczę, ja mam trzy ammo tylko. Ok, ok, ok. Na tym lekkim czołgu.
To jest A M X taki.
No tak, tak, ale trzy. No myślałem, że mam więcej może, nie wiem, z sześć.
No to źle myślałeś, pozdro.
No, na to wychodzi.
Dobra, kradnę prezenty i uciekam. Ale to się ślizga, Jezus Maria.
Dobra, uszkodzenia krytyczne. To ja powinienem chyba tam po prostu wjechać, pokraść te prezenty i nara, mam wrażenie, że tak byłoby najlepiej.
Tak, a potem po prostu kraść innej drużynie. No, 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 właśnie tak my tak robimy.
No.
Dobra, prowadzimy. Wygrywamy ten mecz teraz. Plus cztery prezenty dostarczone, pozdro. Dobra, ty jesteś, mówisz, że fioletowej, tak?
Czekaj, no zniknąłem! Powinienem zniknąć! Co jest?
Dobra, poczekaj, zniknę i zobaczę.
Czemu nie zniknąłem?
To może na dziesięć sekund.
Let's find you a replacement vehicle.
Może to jednak nie można być na twarzy tej osoby, żeby zniknąć.
Where have I put them?
Ja, ja się wywróciłem.
Dobra, ja myślałem, że zniknę. Nie zniknąłem.
Wywróciłem się, nie mogę się ruszyć.
Kurczę, pieczone, to jednak tak chyba nie działa, widzowie. Jak sprawdzić, co robią te rzeczy? Pod F jeden? Ma prezenty, dostarczy jak grać. No dobra, ale co robią supermoce?
Dają ci superpowera.
Dokładnie bym chciał wiedzieć.
Co to jest?
Okej, ale co dokładnie <laughs> robią supermoce?
No stajesz się niewidzialny, leczysz się.
No, no to to jest jedyne, co mogę stwierdzić. Okej, dobra.
A te trzecie, to co jest?
Jak mnie nie widzą, teraz mnie nie widzą.
Ten celownik. A ten celownik, to, to jest?
Lepiej strzelasz, szybciej strzelasz.
Jakaś...
Kij wie.
A, a może ty działko stawiasz przez ten trzeci celownik?
Bartek, działko ustawiasz na innej klasie.
Skąd wiesz?
No, bo na początku przy wyborze masz pokazane.
Tak? Nie, nie zwróciłem uwagi jak zwykle.
No to jak zwykle, to, to mnie nawet nie dziwi.
Dobra, ile fiolet, ile fioletowym kraść prezenty?
Nie fiolet, niebieskim! Bo zaraz ja pójdę tobie kraść, gnojku.
Jakiś... A ty widzę, że jakiś fioletowy kradnie prezenty nam.
Ja niebieskim właśnie kradnę w tym momencie.
A nam jakiś fioletowy kradnie, co to ma znaczyć?
Oh my, how did that happen?
A i żółty mnie rozstrzelał. No nieźle żółty.
You'll need to wait a bit.
Kurczę, gnojku.
Dobra, ja mam przeładunek.
Jeden.
Dobra, pokradłem przynajmniej niebieskim parę, więc to jest jakiś plus zawsze.
No fajnie, fajnie. <laughs> Ale jestem najgorszą.
Ale czemu ty to robisz?
We're being robbed.
Czemu ty to robisz, Bartek?
Ale co? Ale o co chodzi?
Something is drawing us to the
A!
Hm.
center.
No i cię rozwaliłem.
Grunt, że trochę wam prezentów pokradłem. Może nie do siebie, ale troszeczkę nie macie teraz w bazie przynajmniej.
No ty...
Musicie dostarczyć.
No nie, no... <laughs> Te prezenty, Bartek, w ciągu trzech sekund wracają do naszej bazy, no tylko no, no nie wiem, czemu znowu nas?
Bo ty tam jesteś w tej drużynie.
Kiedy mamy wspólnego wroga.
To mi wystarczy. No, mo moim wrogiem jesteś ty. To mi wystarczy. <laughs>
Kiedy mamy wspólnego wroga.
Mam jakiegoś?
Bartek, znowu będziecie ostatni, no.
Na razie prowadzimy.
No tak prowadzicie, że...
No tak ledwo, ledwo, ale jest jakieś prowadzenie.
Że sześć naszych prezentów jest po prostu metr od naszej bazy z waszym ziomkiem.
A to, o, to dzięki. Okej, to idę wam pokraść, ja. Dzięki, dzięki za info.
Dobra, kogoś rozwaliłem. Czy to był Bartek? Możliwe.
Nie, ja jeszcze żyję i właśnie wam kradnę prezenty. Nara.
Ty nam to kradniesz?
Od waszej bazy.
Na niewidce jedziesz?
O kurczę. Możliwe, teraz tak.
Gdzie ty jesteś niby?
No już właśnie koło mojej bazy wam dostarczam prezenty.
Jakim cudem?
Pomiliście koło waszej bazy prezenciki, które właśnie wam gwiznąłem.
Czy jakiś scam
Nie.
Bartkowy?
Ja nigdy bym nie oskamował ciebie.
Jakiś scam, widzowie.
Czy ja cię kiedyś, kiedykolwiek oskamowałem?
Cały czas.
Dobra, czy dzisiaj cię jakoś oskamowałem?
Jezus Maria, ten czołg!
<laughs> A to tak się wrócili do naszej bazy, ty!
That didn't go so well, but don't
Tak! Nie
To jest...
worry, I have
wrócił.
No i bardzo dobrze, ty chciałeś nam ukraść prezenty.
another one for you, uh, somewhere.
Niby jakiś sojusz mamy, tak? Słyszałem.
Bartek, przecież właśnie powiedziałeś, że nas okradłeś.
Nie okradłem, żeby okraść, tylko okradłem koło waszej bazy były te prezenty, także teoretycznie was nie okradłem.
Ja tak samo. Ja tylko obok waszej bazy byłem.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Więc teoretycznie was nie okradłem, bo te prezenty należały...
No ja w, teori- w teorii też was nie okradłem. Nie wytrzyma. Wiedziałem, że nie wytrzymasz.
<laughs> Nara! Ała! To mnie?
Gifts are stolen from our base.
<laughs> Dęciak. Wiedziałem, że nie wytrzymasz.
No niby znowu wygrywają. Dumny <laughs> jestem.
No tak to Bartek jest. Jeżeli twoim jedynym wrogiem jestem ja, no to dokładnie tak to będzie za każdym razem wyglądać, no.
Ja się dobrze bawię, to mi wystarczy. Ty, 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 ty.
Dobra.
Ty, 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 ty.
To taka, taka muzyczka jest fajna, aż chce się po prostu grać i kraść prezenty.
Jaka muzyczka?
Muzyczka, a potem muzyczki może nie masz włączonej. No i taka muzyka jakby rockowa troszeczkę.
No, mo- mogę nie mieć. Muzyka rockowa. Jezu, jak to skręca po tym lodzie!
No strasznie. To jest fakt.
Raczej nie skręca chyba.
Nie skręca co najwyżej. Jak patrzę na... A nieważne.
Dobra, kurde.
That wasn't very Christmassy of them.
Nie, no ciężki, za, za ciężki dla mnie ten lekki pojazd jest.
O, zostawcie mnie gady! No spokojnie.
Szczególnie z takimi Bartkami. Jak Bartek wam kosę w plecy wbija centralnie. Też wolałbym mocniejszy pojazd.
Mówisz, jak... Mówisz, jakby to była jakaś nowość w moim wypadku.
No ja zawsze liczę, że jednak, wiesz, będziesz normalny.
Czy jestem normalny?
<laughs> Śmiem wątpić.
Albo się przynajmniej staram. Ej, w ogóle na samej górze jest kotek, zobacz.
No, od samego początku jest.
Ale fajna kicia. Hipo happy. Ułożyłem teraz dopiero go, ale fajny.
Dobra, tutaj jeszcze są prezenciki, które trzeba dostać. Ale nasi, u nas jest znowu dwóch nawku gości, mam wrażenie.
O, jak mi przykro.
Co jest?
Jak mi bardzo, bardzo z tego powodu przykro, naprawdę. No scam.
Czemu u nas jest tylu awków?
Cześć.
Siema.
Zostaw mnie, proszę.
Okej.
Team Yellow is very strong. Time for a raid.
A, wystawił.
Time for a raid, Bartek.
Dobra, wygrywamy to, wygrywamy to.
No, wygrają, wygrają, jak zwykle. Kosa w plecy znowu wbita.
Jaka kosa w plecy? O co ci chodzi? Aha, byłem niewidzialny.
Dobra.
Znowu niebiescy wygrywają. Ej, kradną prezenty nam.
<laughs>
Co nam? Ty gno! Widzę tego fanatyka tam.
To ja.
Zostaw to. Cztery prezenty no. Nie, no chodź tutaj ty.
To ja.
No to to żadna nowość w sumie.
To ja kradnę ci prezenty, żeby zawieźć do swojej drużynki.
Something is drawing us to the center.
Dumny z siebie ty jesteś? Zdrajco?
No, Bartek, teraz jestem bardzo dumny nawet. Zrobiłem w końcu to samo, co ty.
Najpierw mówi o sojuszu. Najpierw mówi o sojuszu, a...
Zrobiłem to samo, co ty.
Ale ty jesteś zdradziecką
Dokładnie, cyk.
A big storm is coming.
parówką.
No tylko teraz to mi dużo już nie da, bo jesteśmy za bardzo w plecy.
Let's stay clear of this area.
Przez was, więc...
No właśnie. No patrz, jesteście praktycznie na równi z niebieskimi. Właśnie, co do mnie tam strzelasz? Widzę to.
<laughs> Dobra, jadę was okraść.
A ja was.
No dobra. Fair enough.
No nie. A nie widoczny.
Na niewidoku bardzo dobrze jedziesz. W takim razie, skoro na niewidoku.
Our base is being robbed.
A tam nie! Ale zrobiłem unik niczym Neo!
Dobra.
To nie ten specjalny Neo. A, nieważne.
Nio.
Let's grab those presents and get out of here.
<laughs> Dobra, wygrywamy to, wygrywamy to, dawajcie drużyna.
Żeby niebiescy to wykorzystali, Boże.
Jaka... Oby nie.
Tak, o, niebieski tu jedzie, co jest?
No nie może tak być.
Dobra, dobra. Niebiescy nam zabrali teraz właśnie.
A widzę cię. Ty, co tam cztery prezenty ukradłeś?
Oh my, how did that happen?
Widziałem to.
Ja wam pięć zabrałem.
You'll need to wait a bit.
Widziałem tylko cztery na, nad twoją głową jakby.
Pięć miałem na sobie. Tylko gdzie są moi w tym momencie w ogóle? Kompletnie nie ma moich tutaj.
No to interesuje.
Dobra, a żeby cię zdjęli teraz ci goście.
Ja próbuję właśnie, właśnie, teraz właśnie waszego zdjąć, który wam prezenty kradnie nam. Ej, się rozbiłem.
O nie, o nie, o nie. Masz.
The moment of joy
Dobra.
Ale tu walka jest, jakieś durne
approaches. Soon,
Ej,
prezenty w
very
Bartek,
piątku.
soon.
przegrywacie! <laughs>
No nie, no niebiescy wygrywałem. Dumny z siebie jesteś?
O, o, dumny, dumny Bartuś, że najważniejsze, żeby nie wy w takim momencie.
Aha.
Nie no, my wygrywamy. Co ty w ogóle mówisz? Za głupoty.
First place,
No nie
O, a ja jeszcze trzy,
stellar performance.
wierzę.
ja jeszcze trzy dowoziłem.
This'll bring us further in the game.
I znowu przegrańcy jesteście ostatni. Twoja taktyka jest żałosna, Bartek, po prostu.
Eee. Aha. Ale moja taktyka po prostu polega na tym, żeby cię niszczyć.
Twoja taktyka jest żałosna. Moi drodzy, to by było tyle, jeżeli chodzi o e, film z tego nowego trybu.
Okej.
Bardzo fajny jest. Bardzo fajny. Fajnie, że można też premkę za free e, tak naprawdę wyrwać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.
Na razie.